Cześć. Na tej sesji wspomnę, czym jest finansowe IQ. Każdy z nas powinien w tym obszarze się kształcić, dlatego że szkoła podstawowa, średnia czy często studia nie do końca rozbudzają tą przedsiębiorczość, tą zaradność ekonomiczną. Finansowe IQ to edukacja finansowa, która zwiększa umiejętność skutecznego zarządzania finansami oraz zarabiania pieniędzy, ich pomnażania i zatrzymywania ich ochrony. Nie każdy mógł od rodziców się tego uczyć. Historia pokazuje, że bardzo często dzieci przez obserwację swoich działań i zachowań pod kątem finansowym swoich opiekunów czy rodzin pierwotnych przejmują podobne wzorce myślenia, zachowania. Ale na szczęście w każdej chwili dorosły człowiek może dokonać wyboru, że wchodzi w rozwój edukacji finansowej, bo chciałby w tej materii, tak ważnej materii życia, w tym obszarze życia, osiągać lepsze rezultaty, żeby mieć większą wolność i większy spokój. Finansowe IQ mierzymy w ilości zarabianych pieniędzy, ale także dochodach rezydualnych, pasywnych, w przepływie kapitału, w ilości kapitału i tak dalej. To jest taki miernik. Czym bardziej ktoś świadomie inwestuje, czym bardziej ktoś ma wiele niezależnych źródeł strumieni przepływu finansowego, tym oznacza to, że ma lepsze postrzeganie i lepsze IQ finansowe. IQ finansowe to ogólne, znaczy IQ w ogóle to zdolność ogólna do celowego działania, do skutecznego radzenia sobie z wyzwaniami, trudnościami życia. IQ finansowe to samo dotyczy życia finansowego. Wiemy doskonale, że brak pieniędzy powoduje nieszczęście, rozwody, rozpacz, depresję, stres, nawet samobójstwa i inne rzeczy, dużo niepokoju, lęku. Jeżeli rodziny nie wiążą końca z końcem, czy dany człowiek, nie czujemy się dobrze. Jesteśmy zestresowani, spięci, dlatego że finanse, o których będziemy się uczyć na tym kursie, decydują niemalże o każdym aspekcie naszego życia. Niemalże o każdym. Inteligencja to zdolność uczenia się i dostosowywania się do nowych warunków. Więc IQ finansowe, inteligencja finansowa to zdolność uczenia się o ekonomii, o pieniądzach i dostosowywanie się do tej wiedzy, do panujących warunków, żeby być zaradnym i przedsiębiorczym w tej materii. Więc to jest tak mniej więcej przedstawione. I pamiętajcie, nikt się z tym nie rodzi. Dokonuje się wyboru, czy świadomie chcemy rozwijać ten obszar życia, czy nie. Tu ci pokazuję bardzo, bardzo prostą rzecz, gdzie większość ludzi nie rozumie podstawowych pojęć. Tutaj mamy obszar finansowy, bieżący dochód.
I ten bieżący dochód jest dochodem aktywnym. Etat, biznes i poziom bieżącego dochodu, czy zarabiamy 2000, 4, 8, 15, 30 czy 100, determinuje styl życia, poczucie spełnienia, bezpieczeństwa, zaradność, także część naszego IQ finansowego. Natomiast dochód bieżący, czyli zarabianie na przeżycie, zarabianie na rachunki, nie ma nic wspólnego z dochodem pasywnym, czyli z wolnością finansową, niezależnością, z byciem bogatym, zamożnym, czy z dobrobytem finansowym. To są dwa osobne obszary. I myślę, że warto na tym kole życia, który znalazłem w internecie, zrozumieć, że dochód bieżący nie daje wolności. Dochód bieżący daje przeżycie. Dochód bieżący to nie jest przychód pasywny, bo najczęściej dochodem bieżącym są dochody aktywne, czyli z mojego zaangażowania się w pracę czy w biznes. Natomiast wolność finansowa, samo słowo wolność oznacza to, że jestem osobą niezależną, wolną, czyli mam strumienie finansowe, które płacą moje świadczenia, o tym będziemy się uczyć oczywiście, niezależnie od mojego zdrowia, pracy czy zaangażowania. I to są dwa różne obszary życia. Oczywiście obszary te, jak dochód bieżący, wolność finansowa, decydują niemalże o każdym innym obszarze życia. Zgliszcza w dochodzie bieżącym. Zgliszcza w dochodzie bieżącym powodują bardzo często niezadowolenie z pracy, problemy w rodzinie, izolację, unikanie znajomych, przyjaciół, rozpady lub problemy w związku, brakiem rozwoju osobistego, bo jeżeli ktoś nie ma na jedzenie czy na życie, o jakim on ma rozwoju myśleć? On myśli o przeżyciu, bo mózg włącza alarmy egzystencjalne i tak dalej, i tak dalej. Czyli ciężko jest, kiedy brakuje nam jakichkolwiek finansów, myśleć o czymkolwiek innym. I na odwrót, czym jesteśmy bardziej spełnieni finansowo, bardziej zaradni, uczymy się, angażujemy, nastawiamy na działania, tym większa satysfakcja zawodowa, tym możemy się lepiej zaopiekować rodziną, bardziej się otwieramy na ludzi, możemy lepiej dbać o związek, także w formie materialnej, zapewnić rozwój osobisty sobie, bo nas stać na kursy, książki, szkolenia, na podróże. Możemy tym bardziej dzielić się innymi, możemy lepiej się odżywiać i tak dalej. Mamy spokój na poziomie bezpieczeństwa w piramidzie finansowym, czyli w tym egzystencjalnym podstawie, to poczucie egzystencji mamy zapewnione, żebyśmy mogli zacząć się rozwijać duchowo, bo jeżeli człowiek jest głodny lub nie czuje bezpieczeństwa, spokoju wewnętrznego odnośnie finansów, ciężko mu myśleć o czymkolwiek innym. Więc tak, ma znaczenie to, jak postrzegasz finanse, jak postrzegasz pieniądze, ich zarabianie. Te wszystkie programy ukryte, że pieniądze to wszelkie zło, że złodzieje, oszuści i tak dalej, są wypaczone, niszczące życie, hamujące, okradające nas z możliwości. I będziemy tą mentalność trenować, żeby była zdrowa.
żeby była służąca nam osiągać nasze rezultaty, cele, która nam pozwoli żyć i realizować się w każdym obszarze życia, ważnego dla nas. Nieważne, co w to koło wpiszesz, emocje, rodzina, znajomi, przyjaciele, rozwój, kariera, pieniądze nam będą towarzyszyć od początku życia do śmierci i są nam niezbędne, jak tlen. I czy nam się to podoba, czy nie, miłością nie zapłacisz za rachunki, piaskiem nie zapłacisz za wodę, czynsz, gaz, nie nakarmisz dzieci przytulaniem. Oczywiście nakarmisz je psychicznie, mentalnie, to jest też bardzo ważne, ale to jest inne szkolenie, inny etap. Natomiast musisz finansami zapłacić za pokarm czy za schronienie, dach nad głową. Więc nie wszelkie luki, niedobory w tej materii, złe przekonania, złe podejście, złe nastawienie powodują zgliszcza w całym życiu. I czy nam się to podoba, czy nie, odzwierciedla to później naszą osobowość, nasze emocje, nasze zdrowie. Psychosomatyka działa. Jeżeli finanse nie pozwalają nam cieszyć się życiem, nie generują spokoju, jakiegoś dobrego nastroju, fajnych emocji czy stanów fizjologicznych, ma to olbrzymie konsekwencje. Olbrzymie, czy nam się to podoba, czy nie, w pozostałych obszarach. Dużo par rozwodzi się z powodu finansów. Dużo ludzi nie jest w stanie wykrzesać z siebie uczucia, czułości, miłości, dlatego że mają zgryzotę, mają problem finansowy. Nie są w stanie myśleć o niczym innym, bo tak działa mózg. Mózg postrzega finanse jak życie. Brak finansów równa się zagrożenie życia. Czy nam się to podoba, czy nie, tak działa układy, odpowiednie narządy w umyśle, ciało migdałowate, modzelowate, siatka i tak dalej. Te wszystkie elementy, obszary mózgu włączają taki alarm, panikę, lęk, strach, jeżeli jakiekolwiek niedobory finansowe następują i jest zagrożona nasza egzystencja, nasza rodzina. W związku z tym to szkolenie jest dlatego bardzo, bardzo ważne, czy nam się to podoba, czy nie. Powodzenia, do następnego szkolenia. Przemyśl sobie to koło. Zrób sobie ćwiczenie, zadaj sobie pytania. Jak dzisiaj wygląda twój bieżący dochód? Czy jesteś na ścieżce, żeby zbudować niezależność finansową? Jak myślisz? Jak twój poziom finansowy, poziom spełnienia w tym obszarze rzutuje na wszystko inne? Czy ma znaczenie, czy nie? Wyrób sobie sam zdanie. Popatrz na to koło. Popatrz na znajomych, przyjaciół, na rodziny. Popatrz na ludzi z życia lub w jakimkolwiek obszarze tutaj znajomych bliższego kręgu czy dalszego. Czy finanse mają znaczenie dla życia? Czy finanse mają znaczenie dla rodziny? Dla niektórych to jest oczywista oczywistość, a dla niektórych jeszcze nie. Bo niestety jesteśmy wychowywani w pewnych światopoglądach, w różnych doktrynach, w różnych jakby obszarach, że podważa się znaczenie finansów. Kojarzy się z tym zło, kojarzy się z tym jakiś wstyd, że posiadanie większej ilości pieniędzy jest złem, że to jest w ogóle coś okropnego. Tam takie przekonania typu albo masz miłość, albo pieniądze, są fałszywe przekonania. To w ogóle kompletnie nie ma jedno z drugim znaczenia. Można mieć i miłość, i pieniądze, i pieniądze, i miłość. W związku z tym wszystko będziemy się uczyć i prostować. Do następnej sesji. Zatrzymaj sobie jeszcze chwilę pauzę. Popatrz na te koło życia, na to koło życia i spróbuj skorelować to, jak bieżący dochód, jego dostatek albo niedostatek powoduje wpływ na życie innych obszarów życia, tak ważnych, wręcz niezbędnych do życia. I mam nadzieję, że już ci się narodzą pewne przemyślenia i pewna zmiana pewnych podejść czy nastawień do właśnie obszaru finansowego.